Cześć! Na kanale Flipped Forms bawimy się designem, tworząc przewrotne kształty. I dzisiaj tak będzie, ponieważ nadamy realną formę modelowi 3D biurka z poprzedniego odcinka. Zapraszam!
What we do here is go back, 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 back.
Tu, widzisz te kółeczka?
Ale teraz zaznaczyłem. Aha, warstwa
Tak, bo jedno to jest, miało być frezowane przy 1 cm, tam gdzie jest to płaskie wejście, nie? Tak, a drugie to miało być na wylot.
A.
Ale w ogóle w tym możemy zrezygnować w tych frezowaniach i wierceniach w biurku i tutaj będzie właśnie ten klin się robił. Ale już w nogach zostawiamy to, nie?
Chyba oficjalnie zjebałem. Jak to?
No nie mów.
No.
Jak mogłeś zjebać 3D?
Mogłem. Bo to się w 3D złożyło, ale w rzeczywistości się nie złożyło. Cześć, Bartek.
Trzeba włączyć.
Nie, jest dobrze. Bałem się, że jest za nisko, ale jest tak.
A nagrywa się?
Czerwona lampka się świeci, więc...
Tak, no to git. My sweet desk. White sweet desk. Fajnie. Teraz mam rzut taki wiadomościowy. A teraz już <laughs> nóg nie widać. Ale nogi stołu też pokażę.
Jak tam, panie prezesie?
A, dziękuję, dziękuję.
Ale z polakierowaniem tego.
Olejowaniem, tylko tak przejadę, nie?
To musisz załamać wszystkie krawędzie, zawodować całość, wyszlifować i zaolejować woskiem najlepiej prosto.
Jeszcze raz, bo nie zapamiętałem wszystkiego. Czyli co pierwsze robię?
Nie umiem tego.
Potem przejechać wszystko mokrą gąbką.
To umiem?
Brawo!
To już 2 na 1.
Poczekać, jak wyschnie.
Okej.
Wyszlifować papierkiem takim 240, potem 400.
To też dam radę.
Tylko sobie podpis zmieni na 500.
Odkurzyć.
240, później 400. Czekaj, ja zapiszę sobie.
A tu to wygląda jak facet ze Star Treka właśnie.
Tylko że tu, o kurwa, tu jest w ogóle warstwy niesklejone.
Tutaj możesz obczaić.
Bo tu była zakładka jednego liścia obłogu i
No.
O no.
warstwy niesklejone.
Tak, dziura.
Co teraz?
Trzeba skleić.
Gdzie to wiesz, nie ma tak, że brzoza się nie kończy, nie? Jak ją strugają, ona się gdzieś kończy, trzeba połączyć, akurat połączyli tu.
No i właśnie tutaj się...
I osmowosk nakładasz tak dwa razy.
Czyli to jest osmowosk, to jest właśnie ten olej, tak?
No, tylko że nie warto kupować innego. Ten jest droższy, ale reszta to jest kurwa puszka z rozczarowaniem.
<laughs>
To przynajmniej wychodzi dobrze.
A muszę to rozebrać, czy mogę tak, jak już jest poskładane? Bo ja nie chcę tego rozbierać, <laughs> to jest za dużo pracy.
Nie no, to trzeba wszystko rozebrać, przefrezować, wszystko w elementach zrobić, jak chcesz woskować, dopiero złożyć.
Trzeba, powinno się da. Aha. Damn it! Okej. Jak widzieliście, jesteśmy już na finiszu, ale jeszcze trochę pracy przed nami. W ostatnim odcinku z tej serii będziemy wykańczać biurko i pokażę Wam je już jako efekt finalny w moim pokoju. Do zobaczenia!